Cześć! Dzisiaj zacznę odcinek od podziękowania firmie Sugar Cubes, która zrobiła mi ogromną niespodziankę. Dziękuję Wam za paczkę pełną słodkości dla diabetyka oraz list pełen motywujących słów. W paczce znalazłem czekolady bez cukru. Było ich więcej, ale zjedliśmy je z rodzicami. Pianki marshmallows, takie. Lizaki, które tak lubię. Tak o. Biszkopty w czekoladzie. Przepyszne żelki, które mi wszyscy podjadają. Krówki. Biokisiel oraz budyń. Kakao. Very berry, czyli takie żelki i wiele innych. Jeszcze raz wielkie dzięki za docenienie mnie. Byłem bardzo zaskoczony. A tak przy okazji Sugar Cubes to zamówiłem sobie nowe naklejki na sensory. Pokażę Wam. Tutaj tak wygląda. Tak. Tutaj taki. Tutaj jest taki z autami. Tutaj taki z busami. I tu taki z autem. I bardzo smaczny dżem od Pure and Good. Czuć truskawką. Okej, dosyć o słodkościach. Powiem Wam parę rad, jak dbać o siebie, mając ct1. Przede wszystkim ćwicz, ruszaj się regularnie, dbaj o zęby, bo kiedy miewasz wysoki cukier, to on powoduje próchnicę. Dbaj o dietę, dbaj o stopy, żeby nie robiły się rany. Dbaj o jelita i o tą całą resztę. I coś dla dorosłych. Nie pal! Przygotowałem dla Was wiele ciekawych tematów. Nie będę zdradzał jeszcze może jakie, ale zapewniam, że odcinków będzie jeszcze wiele. Mój kanał skomentował pan Piotr, który również choruje na ct1 i leżał w tym samym szpitalu co ja, w Prokocimiu w Krakowie, jednak 44 lata temu. Zobaczcie sami, co napisał. Nie było wtedy pomp, glukometrów, penów i jednorazowych strzykawek. Wtedy ta choroba była ogromnym wyzwaniem.
Teraz jest o wiele łatwiej, wręcz mamy wszystko, co potrzebujemy. Ja również trzymam za pana kciuki i życzę dobrych cukrów. Wam oczywiście też. Dzięki temu, że zacząłem prowadzić kanał Adam i cukrzyca typu 1, poznałem nawet innych cukrzyków, a nawet innego youtubera, który ma tak samo na imię jak ja. Pozdrawiam Adama z kanału Życie z Cukrzycą. To by było ode mnie na tyle. Jeżeli Wam się film spodobał, to zostawiacie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Siema!